Pierwsza bitwa na dziś jest od młodego historyka na M6. Znaczy ten kanał w sumie już się nie nazywa Młody Historyk, tylko Blitz i nie tylko, więc tak będę mówił, po prostu się już przyzwyczajcie. W każdym razie już mówiłem, że jest to bitwa na M6. Jeśli nie, to mówię, że jest to bitwa na M6. Jakby jeszcze ktoś nie zauważył tego bardzo charakterystycznego wyglądu tego pojazdu. Losowanie z piątkami na mapie Martwy Tor. I na początku spotykamy dosyć mądrego Churchilla, który próbuje odbijać Churchillem, czyli jest dosyć mądry, ponieważ właśnie Churchill służy do odbijania, ale teraz beznadziejnie wyjeżdża bokiem, głupi jest strasznie. No patrzcie, no patrzcie, my w niego nawalamy bez przerwy. Niestety jesteśmy bez kamuflażu. Ciekawe. W każdym razie on tam dalej bokiem, dalej, dalej bokiem. Teraz go dobijemy, teraz go zabijemy, a jednak nie. Czekajcie, bo my chyba... Nie, my chyba nie mamy tego działa 76 mm, aczkolwiek wydaje mi się, że to jest ta 90, ale mogę się mylić. Uwaga, teraz ładny znowu strzał, aczkolwiek nie, chyba mamy mimo wszystko tą 76 czy tam piątkę, ponieważ tak za mało bijemy, ale ładujemy jak z tą 90, więc ciekawe, a nawet krócej. No tak, no pewnie mamy jakąś słabą załogę, jakieś stokowe działko i tak dalej. W każdym razie teraz, no niestety z heczka by trzeba było bardzo, bardzo ładnie tutaj trafić gdzieś w tył tego Cheeto, a my takiej możliwości nie mamy, a więc tutaj proszę Państwa pyk, ładny strzał, pierwszy frag, już mamy 1000 uszkodzeń, bardzo mądrze gramy tym M6, ponieważ nie wystawiamy się na pierwszej linii, tylko po prostu staramy się oddawać fajne strzały. Jedziemy dalej. Niestety nasza drużyna jest zepchnięta do bardzo dużej defensywy, bo tam KW1S ich przyciska, nasze medy, oj, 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 aczkolwiek teraz jeszcze, o nie, Hellcat pada, Sztuk go niszczy, aczkolwiek Skoda T25 się niefajnie naprawdę, oczywiście dla siebie, dla nas super wystawiła. I teraz tam jeszcze tego sztuka by trzeba było dobić, aczkolwiek niestety jest 2 do 4. Uwaga, uwaga, uwaga. Tego sztuga można by jeszcze było capnąć, aczkolwiek chyba, ojojoj, jest 2 na 5, 2 na 5. Znowu taka sytuacja, tak jak w poprzednim odcinku. Ta bitwa była chyba KW1 bodajże, nie pamiętam już od kogo. W każdym razie sztuk 3G zostaje zdjęty. Teraz, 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 teraz w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, bo tam jest ta Skoda. Aczkolwiek teraz nie wychylamy się bardzo, ponieważ tam jest KW1S, jest Matilda, BP, jest typ 58, ale teraz już nie ma tej Skody. Jest właśnie ten KW1S, pojawia się, pojawia się, pojawia się i frag, jednak nie, jednak nie.
Ale teraz jeszcze typ 58. O, Churchill już ma specjalistę, Churchill już ma specjalistę, a my się znowu od następnego jeszcze odbijamy. Co tu się dzieje? Oj, ale teraz tyle uszkodzeń zablokujemy, bo pojawiła się Matilda BP. Jeszcze się nie udaje, jeszcze się nie udaje. Jak ten Churchill padnie, to nie wiem, co my zrobimy. W każdym razie teraz fajnie było trafić tą Matildę gdzieś przez jakąś dziurkę. Strzelamy i również nie trafiamy, tak jak wcześniej. Aczkolwiek ten Churchill tam póki co przyjmuje na siebie ciężar pojedynku z typem 58. My raczej tutaj straszymy tą Matildę BP, ponieważ ona nam nie jest absolutnie nic w stanie zrobić. Ewentualnie jakby zajechała nas od boku, to by była w stanie, ale na razie nie. Jest ten typ, nie wiem co... O nie, nie, teraz bardzo, bardzo, bardzo duży błąd, ponieważ ta Matilda mogła nam dwa strzały oddać i niestety, niestety Churchill pada. Churchill pada. My mamy tyle HP, że na spokojnie mogą nas zdjąć, aczkolwiek my też ich na spokojnie możemy zdjąć. To wszystko będzie zależeć od RNG, ale niestety teraz nie trafiamy tej Matildy. Teraz ładny strzał. Nie, znowu nie trafiamy. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje, proszę Państwa? I pyk, ładny strzał. Teraz za 176 trzeba się sfokusować na tym typku 58, więc jedziemy na niego, jedziemy na niego. Mamy 1800 damage'a już na koncie i teraz uwaga, uwaga, podjeżdżamy, podjeżdżamy, ale teraz zobaczmy, ponieważ tutaj jeszcze może tam wyjechać nam ta Matilda BP, a tego byśmy zdecydowanie nie chcieli, więc co teraz robimy? Co teraz robimy? O, wyjeżdża głupio typ i go kończymy, tak? Tak, skończymy? Nie, nie skończymy, nie polosowało nam. No nie fajnie, aczkolwiek teraz on tam podjeżdża, a my go kończymy ładnie. I jest ta Matilda już, pyk, ale niestety jesteśmy bokiem, niestety jesteśmy bokiem, szybko, szybko, obracać się, obracać się, ale ona nas nie przebije, ona nas nie przebije i skończymy tą Matildę i będzie koniec bitwy. Pyk, następny ładny strzał, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Proszę Państwa, i ojojoj, tutaj może być problem, jeśli ona nas będzie przebijać, trzeba się ładnie skontować, trzeba się bardzo ładnie, trzeba się pięknie skontować, ona nas nie przebija, ona nas nie przebija, my ją pięknie, przepięknie dobijamy, 2600 uszkodzeń, prawie 1500 zablokowanych, no lecimy dalej. No i proszę Państwa, następna powtórka jest od Michała Redlarskiego na ISie 2 1945, czyli wydarzeniowej nagrodzie, której ja niestety nie zdobyłem, bo jestem głupi. W takim razie, proszę Państwa, no sorry za jakość, ale to nie ja to nagrywałem. Losowanie z ósemkami na mapie Czarne Złoto na bitwie realistycznej. I na samym początku oddajemy dość nieudany strzał w FV201A 45, aczkolwiek teraz wyjedziemy i będzie fajnie, będzie ładny strzał i pyk, weszło dobrze. Oczywiście tutaj nie ma RNG jakoś specjalnie, XD, nie wiem co, XD, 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 nie wiem, co było śmiesznego w tym strzale, możesz napisać w komentarzu, co to tam było takiego śmiesznego w tym strzale. W każdym razie teraz trzeba jakoś wykombinować, jakby tu wyjechać właśnie tutaj bokiem, żeby nie dostać od tamtego, nie wiem, co to tam jedzie, ale wydaje mi się, że KW1S i jeszcze do tego, żeby po prostu przejechać tamtędy i zniszczyć tego FV-a. Jaki strzał, ej, jak to weszło? Jak to weszło, jak to się nie odbiło, ja nie rozumiem. No teraz ten FV nas przebija, na spokojnie musimy się wycofać haniebnie. Jedzie KW1S, jedzie KW1S, ale my go tutaj zaraz walniemy za te 400 i już nie będzie tak miło. Teraz tam i z 2945 to jest czołg z naprawdę fajnym DPM-em, więc teraz no tutaj oczywiście FV-owi 201 nie dorównujemy, aczkolwiek dalej możemy z nim na spokojnie sobie walczyć, bo mamy przewagę w HP, on ma mniejszy damage na strzał i teraz ładnie, naprawdę powiem wam, znowu go niszczymy, mamy już 1350 uszkodzeń na koncie, jest RHM i KW1S i jak to teraz zrobimy? Dam ci taką radę, kliknij dwa razy po prostu gdziekolwiek, przyciśnij, znaczy możesz po prostu, nie wiem, palcem dwa razy kliknąć, na przykład tutaj, gdzie wskazuję myszką i wtedy magicznie zniknie ten pasek, bo po prostu jak klikniesz gdziekolwiek dwa razy, to ten pasek znika. Przynajmniej tak jest na komputerze, ale na telefonie myślę, że też tak jest. No i w każdym razie teraz ten T4 nie przeładuje przed nami, nie ma szans, pyk, niszczymy RHM-a 2010 uszkodzeń. Jedziemy dalej, jedziemy dalej, niestety nie widać, ile mamy fragów, szkoda, aczkolwiek jest trzech naszych na czterech przeciwników. I teraz ojojoj, jak bez celowania ładnie weszło w tą lorkę. No powiem ci, że naprawdę świetne strzały wchodzą z tego ISK 2, aczkolwiek teraz. Tam jechał jakiś szybki czołg, to był chyba T49, chyba, tak, to był chyba T49, bo z tego co pamiętam tam jest T49, no i tak, to jest chyba T49, zgadłem. Co to był za strzał? No panie, no po prostu świetnie, no po prostu genialnie. No i został jeszcze tutaj przede wszystkim ten czołg, co tam na nas jedzie. O, bo teraz można jeszcze w tego Eagle 7 strzelić ładnie, ładnie, aczkolwiek tamten czołg, który na nas jedzie, to jest Lew. Zdejmuje on T34, jesteśmy sami na dwóch, czy będzie ładny wyciąg? Jak to wejdzie? Jak to wejdzie? Jak to wejdzie? No nie, nie weszło.
Myślałem, że jak to wejdzie, to bym naprawdę... A nie, jeszcze jest jeden z naszych nieprzydatnych sojuszników. Żyje. Może na szczęście, może niestety, ale przynajmniej będzie przyjmował damage. To jest Panther 8-8. Teraz tak, ten lew tutaj chce podjechać, aczkolwiek teraz Eagle 7 wyjedzie. Wyjedzie, nie, tam on walczy z tym Panterem. Na lwa, na lwa, na lwa. Dwójka, gold. O, teraz niestety w nas strzelił, aczkolwiek mamy już 2657 uszkodzeń. I teraz tak, trzeba by jakoś to zrobić dosyć sprytnie. Oj, ten lew wyjechał, jak wyjechał, no nie, <laughs> nie wierzę po prostu. Ładujemy pewnego haeczka, zdejmujemy lwa. Naprawdę profesjonalnie rozegrana bitwa. Jak widzicie, tutaj jest... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ten tutaj młody historyk, co tam jest, to on był w naszej drużynie, czy nie w naszej drużynie? Nie mam pojęcia, ale może, no nie wiem, nie widać tutaj, ale wydaje się, że ma taki raczej zielony napis, a więc on był chyba w naszej drużynie. W każdym razie, no sorry, ale ja tutaj nie widzę po prostu. O. To był znak, że on tu jest i świetnie go dobijamy. 3000 uszkodzeń na C2, więc naprawdę fajna bitwa. Wszyscy jesteśmy ucieszeni, jej. Ile fragów? Boże, 6 fragów. Historyk, który był z nami w Plutonie, też sporo w sumie zrobił. No i następna, trzecia powtórka w tym odcinku jest od gracza Polski Tankist na Su-152. Pyk, ładnie trafiamy na samym początku Su za 638 HP, losowanie z ósemkami, proszę bardzo, T49, ale będzie piękny strzał, ale będzie po prostu przepiękny strzał. On się tam, no niestety się schował, ale teraz cofa się, cofa się, zniknął ze spota i genialny strzał w wieżę z HK, rozwaliliśmy mu całą załogę praktycznie, a więc teraz Sturer Emil, w Sturer Emila by wypadało walnąć, aczkolwiek jest tam ten T49, strzelamy na ślepo i pięknie odpada wieża temu T49. Nagrywam już tą powtórkę drugi raz, znowu mi się nagrywanie wyłączyło, nie wiadomo dlaczego, wkurzyłem się już mocno, ale teraz Sturer Emil, będzie piękny one shot, będzie piękny one shot, bo tutaj z hajeczka, chociaż może nam nie polosować za te 1000, chociaż ja już wiem, co się stanie, ale wam nie powiem, to pójdzie do śmiesznych momentów, celujemy w dolną płytę i pyk, piękny one shot, rozsypuje się gracz Artur Michałow w Sturer Emilu od strzału naszego Su-152. No dalej jedziemy, jedziemy, jedziemy. Bitwa już się chyli ku końcowi, mimo że dopiero 2 minuty minęły. Polujemy na tą panterę, która tam się chowa gdzieś za ruinami. I teraz będzie ładny strzał.
A jednak nie, bo nam podstępnie ukradł fraga pan gracz Alek CWT29. Teraz jest VK 10001P. Jego też trzeba by było ładnie tutaj rąbnąć, ładnie, ładnie, ładnie za 624 uszkodzeń. Teraz 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wyjeżdżamy i pięknie dobijamy tą V-kę, a jednak nie. Następna i ostatnia już w tym odcinku bitwa jest od Spinal Drink na LTTB. I proszę Państwa, na samym początku tutaj mamy oczywiście losowanie z szóstkami, no bo wtedy najłatwiej zrobić dobrą bitwę, szczególnie takim super fajnym czołgiem jak LTTB, aczkolwiek zobaczymy, bo wydaje mi się, że tutaj ja bym zdecydowanie LTTB w ten sposób nie zagrał pewnie jak bohater tej powtórki, bo po prostu takiego skilla nie mam i tyle. W każdym razie na samym początku bitwy niszczymy MT-25 i snajpimy tam do ciężkich, a jako że LTTB nie ma najcelniejszego działa, to raczej średnio nam się to udaje. No właśnie, jeśli byście chcieli, żebym nie na przykład zrobił omówienie LTTB, bo ostatnio go kupiłem, trochę nim grałem, więc coś o nim wiem, nie no żartuję, nic o nim nie wiem, no to oczywiście piszcie w komentarzu, jeśli chcecie takie omówionko LTTB. I proszę Państwa, teraz wyjeżdżają po nas bokiem, mają totalnie na nas wywalone, my podpalamy tą fałkę, ona nie ma nawet zestawu naprawczego, za 573 wchodzi pożar i teraz ją jeszcze dobijamy. Co to było, proszę Państwa? Niesamowite, aczkolwiek teraz jest T25AT, następny delikwent, pyk, raz, nie weszło. W ogóle ja mam na LTTB taki kamuflaż, jaki ma ten właśnie T25AT tutaj. No i T25AT tutaj może nas zniszczyć, aczkolwiek teraz my go ładnie zdejmujemy i teraz będzie... No tymczasem my już mamy 3 fragi, może będzie Rosjeni. Oczywiście, jak wiadomo, Polacy są najbardziej toksycznymi graczami, więc tutaj gracz konserwaturystyczna Pol w AMX-ie M4 wyżywa się na całej naszej drużynie, mimo że to on zginął, to przecież on zagrał słabą bitwę i to bynajmniej nie przez naszą drużynę. Tymczasem my okładamy naszych przeciwników kolejnymi pociskami, oni nie wiedzą, skąd to w ogóle jest. Tymczasem nasz <laughs> Edelweiss, co on zrobił w ogóle, ja nie wiem, Kurt Knispel 1703 i teraz proszę Państwa AMX CDC, nie żartuję, jest to AC4 Sentinel. Tymczasem, no nie, nie będzie Rosjani, ten podły X, Sergiej X w Hellcacie, ten podły Ten podły gracz niestety ukradł nam Rozjeni, ale będzie może medal Pula. To też jak najbardziej dobre. Teraz zobaczmy. Oj, oj, oj! Wieża Edelweissa, widzicie? Gracz Kurt Knispel 1700 ileś tam. Niestety się teraz na nas mści, że mu nie pojechaliśmy pomóc. No i blokuje nas swoją wieżą. Zostaliśmy sam na sam z KW3. Na spokojnie powinniśmy wygrać, ale co my tutaj robimy? Uciekamy? Czyżby to było uciekanie? Uciekamy przed KW3, no ale to good job, to prawda, aczkolwiek, no moim zdaniem jeszcze ten Edelweiss nam ukradł, no nie, no to będzie maksymalnie medal Radleya Waltersa niestety, aczkolwiek MK będzie i to się liczy, aczkolwiek MK a Rozjeni to są zupełnie dwie inne rzeczy, inny poziom. Rozjeni się robi raz, dwa razy w życiu, a tutaj niestety nam ukradli tą szansę, aczkolwiek teraz, ej, sprytnie zrobiliśmy w ten sposób, żeby ten KW3 nie wiedział, skąd wyjedziemy i go objedziemy. Ej, bardzo tutaj mądrze. Ja bym tak nie zrobił, ja bym po prostu pojechał na wariata na tego KW3 i go po prostu <laughs> objechał, a KW3 wjeżdża na bazę. Coś niesamowitego. Coś niesamowitego, proszę państwa. Teraz robimy jakiś dziwny manewr, może po to, żeby, nie wiem, żeby więcej punktów zajęcia bazy zdekapować, nie wiem. Za to będzie więcej expa i będzie pewniejsza MK. I uwaga, teraz gdzie pojedziemy? Ja wiem tutaj, że ten gracz ma dużo większego skilla ode mnie i ma lepsze, fajniejsze taktyki. KW3 jest czujny, bo nie trafiliśmy go. Mówiłem, że ma niecelne działo, LTDB teraz pięknie dekapujemy. <laughs> KW3 jest zdezorientowany, gubi się, nie wie, co się dzieje. A my go po prostu pięknie tutaj okładamy pociskami. Już z golda możemy nawet walić. My to już wygraliśmy. Tylko uwaga, bo czas, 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 półtorej minuty. Trzeba by było objechać tego KW3. <laughs> No, bardzo dobry gracz. No powiem wam, że naprawdę tutaj ja nie rozumiem trochę tych taktyk, ale zaraz potem myślę, ej, to przecież jest genialna taktyka, po prostu ten gracz ma dużo więcej skilla ode mnie, to jest bardzo, bardzo proste. I teraz jedziemy, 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 szybko, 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 w ten sposób, żeby ten KW3 się nie skapnął, że my tam jesteśmy i uwaga. On tam będzie strzelał na ślepo, a tymczasem my tu się wychylamy. Kurczę, minuta! Szybko, szybko! On może skapować w ostatniej sekundzie, jeśli my teraz nie zdekapujemy. No i KW3 już nie zdekapuje bazy. Mamy przewagę HP. Trzeba teraz jeszcze jakoś sprytnie, bardzo sprytnie objechać. Nie, już tego nie wygramy. Będzie remis, będzie remis. No niestety.
Aczkolwiek no po prostu nie pojechaliśmy tak agresywnie. Nie mówię, że ja bym to wygrał, ja bym po prostu pojechał agresywnie i albo bym to wygrał, albo bym to przegrał, nie dopuściłbym w każdym razie do remisu. Teraz uwaga, nie możemy się odbić, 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 nie możemy się ani razu odbić, nie! I chyba będzie remis, chyba będzie remis, moi drodzy, chyba będzie remis, chociaż nie. 5, 2, 1, uwaga i bum! Nie! Nie polosowało nam! Ale pech, no ale z golda walnęliśmy, no i na milisekundę przed przeładowaniem. Niestety. O Boże. <laughs> Co to była za bitwa? 4000 damage'a, 4 fragi. No, jeśli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i widzicie, konserwa turystyczna Pol. Co to w ogóle jest za gracz? <laughs> 2000 bitew, a my tutaj, patrzcie, doświadczony gracz, znaczy może nie doświadczony, aczkolwiek ważne, że dobry. I tutaj proszę państwa, czekajcie, ja dobrze widzę, że to jest klan Angel. Przynajmniej tak mi tutaj jest, tak mi tutaj pisze, bo tutaj jest, że PZ 102, a tutaj, że jest to klan Angel, więc no wiecie, który, ten taki fajny, dobry polski klan, taki jak Polon, też taki dobry. W takim razie kończymy program. Tudun, tudun.